Proszę Państwa, zaproponowałem jako temat mojego wystąpienia ten, który jest widoczny, widoczny na tym, na tym slajdzie. Jest to wynik pewnego, pewnej obserwacji możliwie korzystnej synergii działań, któremu poświęcam moją pracę zawodową, naukową, a ona jest ukierunkowana na ratowanie ginącego gatunku krytycznie zagrożonego, jakim jest rak szlachetny, z działaniami, które, których korzystnych efektów można się spodziewać, a związane jest to z komercyjnym zainteresowaniem eksploatacją zasobów raków krajowych. Bardzo proszę, następny slajd. Proszę Państwa, dwa dni temu, analizując program kongresu, z pewnym zdumieniem stwierdziłem, że przy moim wystąpieniu pojawiło się w zasadzie takie pytanie, czy produkcja towarowa może być szansą na odbudowę pogłowia rodzimych gatunków raków w Polsce. To jest pytanie, które trochę mnie zaskoczyło, ponieważ nie ja stawiłem, ale rozumiem, że jest to pytanie, które w gronie zootechnicznym ma, budzi większe zainteresowanie. Dlatego ja postaram się na nie odpowiedzieć, jak to na to pozwala, pozwala moja wiedza i rozeznanie, rozeznanie w temacie. Gdybym chciał odpowiedzieć wprost na to pytanie, które w sumie często jest mi zadawane, bo jest ono jak no, zupełnie logiczne i ukierunkowane na praktyczny wymiar, wymiar problemu, ale jakbym chciał odpowiedzieć wprost, to nie przekazałbym Państwu tych informacji, które uważam za, za niezwykle ważne i dające po prostu znacznie szerszą perspektywę na omawiany problem. Proszę następny slajd. Tak jak powiedziałem, gatunkiem, który jest przedmiotem, można powiedzieć, mojej troski, jest rak szlachetny.
Jedyny rodzimy gatunek występujący, który występował na terenie obecnej, obecnej Polski. Gatunek, który jest znany chyba każdemu od wczesnego dzieciństwa, chociażby z tych powiedzeń właśnie na bezrybiu i rak ryba, przysłów, powiedzonek. Ta obecność raka w kulturze jęjęzyka polskiego odzwierciedla również jego sytuację obecną, ponieważ chociażby to stwierdzenie na bezrybiu i rak ryba było bardzo czytelne dla naszych dziadków, pradziadków, ze względu na powszechność występowania tego gatunku, częsty kontakt i zaobserwowane oczywiste sytuacje, które przekładały się później na pewne zwroty, które wyrażały pewne, pewne myślę, powiedzenie na bezrybie i rak ryba dla naszych dzieci jest uwarunkowane tylko historycznie. Nie ma przełożenia na, na doświadczenia osobiste. Jest to spowodowane sytuacją, sytuacją tego gatunku. Proszę następny slajd. W dużym zarysie chciałbym tutaj Państwu zilustrować proces wybierania, wymierania gatunku na przykładzie obszaru, w którym koncentruję swoją aktywność, czyli Polski północno, północno-zachodniej. Widać tutaj, jak, w jakim tempie ginie, ginie gatunek i jak wygląda jego aktualna, aktualna sytuacja. Szczególnie widoczne jest to na tych liczbach, które są w dolnym wierszu tabeli. Jeszcze mógłbym dodać, że przy datach tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pojawia się gwiazdka. To są zaznaczone obszary kwadratów dziesięć na dziesięć kilometrów, w których występowało przynajmniej jedno stanowisko i o nim wiem z danych publikowanych. Wiemy, że był to gatunek znacznie bardziej powszechny niż wynika tutaj z tych, z tych danych. Proszę następny slajd. Sytuację gatunku obrazuje wyniki monitoringu jakości populacji, zachowanych populacji w ciągu, w ciągu ostatnich lat. Widzą tu Państwo, że jedynie trzydzieści procent populacji w ciągu ostatnich dziesięciu lat zachowało swój dobry stan i dobrze prognozują, jeżeli jest dobra prognoza, jeżeli chodzi o ich przetrwanie. Pozostałe należy uznać za wymierające bądź, bądź wymarłe. Jeżeli chodzi o przyczyny takiego stanu, proszę następny slajd, to sytuacja raka szlachetnego w Polsce jest, czy rak szlachetny, jego sytuacja jest dokładną ilustracją tego, co tutaj podani na dole autorzy określili jako wir zamierania, wir wyginięcia, wyginięcia gatunku. Wszystkie tutaj wymienione elementy tego wiru dotykają raka szlachetnego. Na czerwono pozwoliłem sobie nanieść na ten oryginalny schemat takie czerwone elipsy, które pokazują szczególnie istotne problemy związane z wymieraniem raka szlachetnego na obszarze Polski, Polski Północnej, a nie tylko, całego. O, następny slajd. Krótko mówiąc, sytuacja jest taka, że raka szlachetnego nie wystarczy już tylko chronić, trzeba go po prostu ratować. I taką formą ratunku jest po prostu tak zwana ochrona czynna, czyli ogólnie pojęta, pojęta restytucja. Proszę następny slajd. Tutaj Państwo macie schemat, jak wyglądała restytucja, która była prowadzona już w czasach początkowych zaniku raka szlachetnego na, na obecnych ziemiach Polski. Już w latach, na początku dwudziestego wieku rybacy, no głównie niemieccy, prowadzili tą metodę odnawiania restytucji, propagacji tego gatunku. Ona polegała na tym, że wówczas można było znaleźć dość często zbiorniki, w których populacja raka szlachetnego była na tyle silna, na tyle liczna, że sprawdzało się to powiedzenie na bezrybiu i rak ryba. I polegała ona na odłowieniu części osobników z takiej populacji i przetransportowania ich do zbiornika, który oferował warunki dające nadzieję na powstanie, założenie nowej, nowej populacji. Ta metoda stosowana jest jeszcze w krajach skandynawskich i niestety w naszym przypadku, w przypadku jakości i stanu populacji raka szlachetnego w naszym kraju, na takie działania nie możemy sobie pozwolić. Dlatego została opracowana przez nas nowa metoda, metoda restytucji. Proszę następny slajd. Która jest dostosowana do populacji matecznych, których jakość jest no, kiepska, mówiąc, mówiąc kolokwialnie, gdzie populacja jest mało liczna. Tutaj nie możemy sobie pozwolić na odłów części populacji matecznej w celu uzyskania w sumie nie do końca pewnego rezultatu populacji wynikowej. Dlatego metoda ta polega na odłowie z populacji matecznych samic z jajami, następnie przetransportowanie do specjalnego układu hodowlanego. My stosujemy chów sadzowy. Następnie w wyniku tego chowu uzyskujemy dość wysoką przeżywalność, około dziewięćdziesiąt pięć procent. Jest to przeżywalność co najmniej dziesięciokrotnie wyższa niż przeżywalność w warunkach naturalnych raków, raków, raka szlachetnego występującego, występującego w naturze. Dysponując taką ilością materiału, możemy go użyć do celów restytucji, przenosząc podchowany, podchowane raki w wieku od zero plus do, do dwóch plus, to w zależności od, od, od potrzeb. Samica, która była donorem jaj, zostaje zwrócona do środowiska pochodzenia. Dodatkowo oprócz samicy wprowadzana jest część wyhodowanego materiału w ilości odpowiadającej przeżywalności w pierwszym roku małych, małych raków. W ten sposób udało się uzyskać efekt braku minimali, potencjalnie negatywnego wpływu restytucji na populacje mateczne. Proszę następny slajd. Tu taki element bardzo zootechniczny. Tu chciałem Państwu przedstawić pewien problem, który wiąże się z pewnym kompromisem pomiędzy rezultatem, oczekiwanym rezultatem konserwatorskim, a rezultatem, można powiedzieć, hanym.
który rozumie się jako utworzenie nowej, silnej, gwarantującej przeżycie, pewne przeżycie populacji, populacji wynikowych. Obie te metody są stosowane w sytuacji, kiedy zależy nam na zachowaniu unikat-, unikatowości genetycznej poszczególnych populacji. Materiał wyhodowany z jednej populacji przenoszony jest do nowego zbiornika. Jednakże tutaj należy pamiętać, że przenosimy pokolenie braci i sióstr, a więc uzyskujemy wynik w postaci dużego poziomu, poziomu inbredu. Aby temu zapobiec, stosowana jest ta metoda druga, wariant drugi, czyli wprowadzany jest do nowych zbiorników materiał pochodzący od, od samic z różnych, z różnych populacji, co daje wynikowo znacznie większe zróżnicowanie, zróżnicowanie populacji, a tym samym lepsze rokowania co do jakości genetycznej w kategoriach przetrwania. Proszę następny slajd. Tutaj chciałbym przedstawić takie migawki z istniejącej podchowalni hodowli materiału zaraczeniowego raka szlachetnego znajdującego się na jeziorze Sominko w okolicach, w okolicach Kościerzyny. Jest to hodowla w oparciu o sadzę, gdzie po prostu produkuje się materiał zaraczeniowy w wieku, jak już wspomniałem, od zero plus, czyli trzy czteromiesięczne raki szlachetne do organizmów znajdujących się w trzecim, w trzecim roku życia. Proces no, opracowania poszczególnych elementów hodowli trwał no, dobre, dobre kilka lat, no, ale efekty są y, obiecujące. Proszę następny slajd. Tu mamy znowu migawkę zakładania, zakładania procesu hodowli, faza, faza początkowa. Proszę następny slajd. Tu mamy transport już sadzów tych hodowlanych, które pozwalają na wyhodowanie no, tego materiału wyjściowego. Proszę następny slajd. No i tutaj efekt, efekt hodowli to są około trzymiesięczne raki szlachetne, W rozmiarach od, od dwóch i pół do, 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 do czterech, czterech i pół centymetra. Tutaj ten wzrost indywidualny jest, jest bardzo zróżnicowany. Masa około, około jednego grama. Proszę następny slajd. No tu wyniki działań no, eksperymentalnych, gdzie po prostu ustalana była obsada początkowa poszczególnych sadzów. Zasadniczo tutaj możemy sterować oczekiwanym rezultatem, czy chcemy mieć dużą liczbę materiału, czy, czy zależy nam na, na jego lepszej jakości, czyli większych rozmiarach. Podsumowując, proszę Państwa, biorąc pod uwagę raka szlachetnego i ten aspekt produkcji towarowej, to w chwili obecnej w naszym kraju realnie ten zakres sprowadza się właśnie do tego, co Państwu przedstawiłem, czyli do produkcji materiału, który może służyć zaraczeniom. Odbiorcami takiego materiału są parki krajobrazowe, a także potencjalnie no, przyszli hodowcy, hodowcy, hodowcy raka szlachetnego, czy też użytkownicy rybaccy odpowiedniej jakości, jakości wód. Z tego co wiem, na terenie naszego kraju nie ma hodowli sensu stricte raka szlachetnego, takiego konsumpcyjnego, towarowego. Tym niemniej jest to, jest to możliwe, związane jest to po prostu z wykreowaniem pewnego zainteresowania problematyką, no i też poparciem finansowym. Na chwilę obecną w naszych warunkach koszt jednego osobnika w wieku zero plus to jest około dwudziestu złotych. Także nie jest to tania działalność, ale można ją po prostu w warunkach produkcji bardziej, bardziej masowej i no, większego zaangażowania można te koszty potencjalnie obniżyć. Proszę następny slajd. Drugim gatunkiem, który, którym chciałbym Państwa zainteresować, jest najpospolitszy w naszych wodach gatunek raka, rak pręgowaty, rak, który został sprowadzony w końcu dziewiętnastego wieku przez hodowcę niemieckiego, który w ten sposób reagował na wymieranie, początek wymierania raka szlachetnego, szlachetnego na obszarze naszego kraju. Gatunek, który obecnie jest gatunkiem na tyle pospolitym, na tyle dobrze funkcjonuje w ekosystemach wodnych naszego kraju, że można śmiało powiedzieć, że Polska jest europejską ojczyzną raka pręgowatego, a z tym wiążą się pewne realne perspektywy związane z postępowaniem z tym gatunkiem, dwukierunkowym. Proszę następny slajd. Tu widzimy zarys sytuacji, którą należy opisać jako inwazja raka pręgowatego na terenie Polski Północnej. Praktycznie większość wód śródlądowych jest zasiedlona przez, przez ten gatunek. Gatunek, który dobrze się czuje w bardzo szerokim spektrum wód, występuje w Zalewie Wiślanym, Zatoce Gdańskiej, Zalewie Szczecińskim, a więc znosi wahania, wahania zasolenia. Nie ma tej wartości bioindykacyjnej, którą przypisuje się rakowi szlachetnemu, ale to decyduje o jego pospolitym i dość licznym występowaniu, a tym samym kreuje pewne, pewne możliwości związane z tym gatunkiem, o których chciałbym parę słów powiedzieć. Proszę następny slajd. A więc pospolite występowanie raka pręgowatego w wodach Polski oraz inwazyjność tego gatunku implikuje zasobność jego eksploatacji jego zasobów.
Przepraszam, panie profesorze, że przerywam. Przypominam o zachowaniu reżimu czasowego. Bardzo proszę zbliżać się do konkluzji.
Dobrze. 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 Proszę następny slajd. Problem związany z rakiem pręgowatym jest problemem trwałości, stałości dostaw. Jest to gatunek bardzo liczny, jednak to, co zadecydowało o braku jego popularności jako gatunku komercyjnego, to jest relatywnie trudna łowność przy wykorzystaniu metod, które stosowane są, stosowane były dla raka szlachetnego. Przy opracowaniu skutecznej metody, tutaj widzimy wyniki odłowów pięcioletnich w zbiorniku, gdzie prowadzimy równoległą restytucję raka szlachetnego. Widzimy, że mimo intensywnych odłowów i to ukierunkowanych na samice z jajami, Z potrzebności populacji jest, jest po prostu zaznaczony, ale daleki od spodziewanego, więc nie ma tak naprawdę dla tego gatunku niebezpieczeństwa przełowienia. Dodatkowo obserwujemy bardzo takie zaskakujące zjawiska, mianowicie w tym, w tym okresie pięcioletnich odłowów płodność samic tego gatunku wzrosła czterokrotnie i przekroczyła poziom notowany gdziekolwiek w, w literaturze naukowej. Proszę kolejny slajd. Rak pręgowaty nie ma tej wartości kulinarno-prestiżowej, nie jest, nie można go traktować jako, jako atrakcyjny produkt restauracyjny, ale to nie przeszkadza temu, żeby po prostu docenić jego wysoką, wysoką jakość odżywczą. W tej chwili prowadzone są badania przez zespół z Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego, Uniwersytetu Szczecińskiego nad jakością produktów, potencjalnych produktów z raka, z raka pręgowatego. Proszę dalej. Dotyczy to zarówno, zarówno mięsa, które charakteryzuje się wysoką jakością białka oraz tłuszczy, a także składników, składników mineralnych, które występują w formie łatwo przyswajalnej dla, dla organizmów. Proszę następny slajd. Jednym z bardzo ciekawych elementów decydujących o jakości, o, o ważności, o istotności tego gatunku jako dostawcy produktu leczniczego jest astaksantyna zawarta w pancerzu, w pancerzu raków, która się manifestuje w momencie obróbki termicznej, kiedy to niebieski barwnik zawarty w pancerzu ulega, ulega rozkładowi. Czerwona barwa to jest właśnie astaksantyna, czyli jak tu widać jeden z najsilniejszych antyoksydantów, czyli substancji mających duże znaczenie w profilaktyce antyrakowej, a także w spowalnianiu procesów, procesów starzenia. Wydawałoby się, że ta aksantyna w pancerzach raka pręgowatego jest trudna do pozyskania. Okazuje się, że jest odwrotnie. Jest, można ją pozyskać, uzyskując cenny i trwały produkt spożywczy, którym jest na przykład masło rakowe, które produkuje się w ten sposób, że klaruje się masło w obecności pancerzy, pancerzy tego gatunku. On zostaje, pancerz, astaksantyna z tego, z pancerza przedostaje się do, do, do tego produktu. Oprócz tego uzyskuje on specyficzną, bardzo przyjemną smakowość i, i kolor, może być bazą do sosów, do, do zup, a oprócz tego może być produktem leczniczym. Proszę, następny slajd. Czyli podsumowując, aktualny potencjał towarowej produkcji raków krajowych związany jest z możliwością produkcji materiału zarodzeniowo gatunków rodzimych. Istnieje możliwość eksploatacji naturalnie powszechnie występującego w polskich wodach raka pręgowatego. Opłacalność ekonomicznej eksploatacji raka pręgowatego, opłacalności należy upatrywać w należytej ocenie i wycenie jakości dietetycznej, zdrowotnej i leczniczej produktów pochodzących z tego gatunku. Proszę następny slajd. Dziękuję serdecznie za uwagę, przepraszam za przekroczenie czasu.